Monika Gadzińska, witam Państwa i zapraszam na rozmowę dnia. Rok szkolny dobiega końca. Dla jednych będzie to czas wypoczynku i zabawy, a dla innych możliwość podjęcia pierwszej w życiu pracy zarobkowej. Szukając oferty sezonowej, warto zgłosić się do Młodzieżowego Biura Pracy O H P, które działa między innymi przy ulicy dwudziestego ósmego czerwca. O szczegółach porozmawiam z pośrednikiem pracy, asystentem EURES Justyną Krynicką z Młodzieżowego Biura Pracy. Dzień dobry.
Witam, dzień, dzień dobry.
Czy teraz jest właśnie dobry moment na to, żeby szukać pracy sezonowej?
Najlepszy. Teraz jest najlepszy moment, coraz więcej pracodawców się do nas zgłasza, coraz więcej chętnych jest zainteresowanych pracą, właściwie już od zaraz, szczególnie maturzystów. Tak naprawdę tych ofert, ofert spływają do nas od kilku miesięcy, od stycznia jest ich coraz więcej, ale teraz jest prawdziwy boom.
Kto może się do Państwa zgłosić? Jak należy się zarejestrować?
Tak naprawdę może się do nas zgłosić każdy, kto ukończył szesnasty rok życia. Ta grupa docelowa, jakby priorytetowa, to jest grupa szesnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Dla nich tych ofert jest coraz więcej. Nie ukrywam, że pracodawcy się otwierają na, na ten rynek pracy osób niepełnoletnich. Natomiast mamy też oferty pracy dla osób, które już zakończyły naukę bądź też ukończyły dwudziesty szósty rok życia. Zgłaszać się można tutaj do nas bezpośrednio na dwudziestego ósmego czerwca właśnie. Tak jest najlepiej, można przyjść, porozmawiać ze mną, przejrzeć wszystkie oferty pracy, które są. Czasami oferty spływają pięć minut przed przyjściem danego kandydata. Jeszcze nie zdążę jej wrzucić gdzieś do, do bazy, do internetu i nagle się okazuje, że ta praca już, że tak powiem, znalazła, znalazła swojego pracownika. Można też zgłosić do nas przez internet, można dostać od nas ankietę poszukującego pracy. Przez internet wysyłamy mailem i wtedy dostajemy też z powrotem tą ankietę zeskanowaną i dzięki temu ta osoba jest zarejestrowana i ma dostęp do wszystkich ofert pracy w bazie.
W jakim charakterze można szukać pracy?
W każdym. <laughs> Tak naprawdę tych ofert pracy jest bardzo dużo dla tych osób w wieku szesnaście, powiedzmy osiemnaście, najwięcej ofert to jest praca przy inwentaryzacjach, praca na magazynie, też jest gastronomia, praca przy wykładaniu towaru, powiedzmy też prace takie pomocnicze na zasadzie pakowania zakupów czy degustacji. No tak naprawdę jest bardzo duży przestrzał, coraz więcej firm się otwiera i coraz więcej branży się pojawia.
Czy osoby, które zgłaszają się do Państwa, bo to przecież jest głównie młodzież, ma już takie właśnie określone cele, w jakim charakterze chce szukać tej pracy, czy bardziej nastawia się na to, żeby znaleźć jakąkolwiek?
Tak naprawdę tutaj decydująca jest stawka, a młodzież bardzo często, albo można powiedzieć coraz częściej, jednak decyduje się na oferty pracy, gdzie jest wyższe wynagrodzenie. Tak naprawdę często ich interesuje praca biurowa, niestety nie mają jakby, jakby odpowiednich umiejętności, tak? Bo to, ponieważ pracodawcy, jakby nie patrzeć, oczekują osób, które już mają jakieś doświadczenie zawodowe, chyba że są to prace pomocnicze typu wprowadzanie danych, adresowanie dokumentów, jakieś takie proste, no to wtedy nie ma problemu. Natomiast w większości wypadków jest to praca fizyczna, no i stawki, jakby nie patrzeć, też mają tutaj decydujące znaczenie przy wyborze.
Często osoby, które szukają pracy, boją się tego, że skoro to ich pierwsza praca w życiu, to te stawki e, i możliwość w ogóle zarobku będzie niestety niska. Czy to jest prawda, czy to jest mit?
To jest mit. To jest mit. Tak naprawdę różni pracodawcy, różne firmy, różne oferty. Zdarza się, że mamy ofertę pracy przy takiej samej czynności, powiedzmy pakowanie, nie wiem, jakichś produktów, tak? Okazuje się, że jedna firma proponuje pięć złotych netto, a to się jeszcze mimo wszystko niestety zdarza, a jest firma, która za to samo płaci na przykład dwanaście złotych netto. Przestrzał stawek jest bardzo duży. Mitem jest to, że tak naprawdę pracodawcy chcą wykorzystywać tych młodych ludzi. To już gdzieś tam odchodzi w zapomnienie, coraz więcej firm jednak ugina się pod kątem tego, że ci ludzie nie chcą pracować za, za określone stawki, są coraz bardziej wymagający, mają coraz więcej oczekiwań względem pracodawcy, pracodawcy, szczególnie, że coraz więcej pracodawców, jakby nie patrzeć, jest poza Poznaniem i jednak jest problem z, w niektórych przypadkach z dojazdem.
Czy pracodawcy są przez Państwa wcześniej sprawdzani?
Tak, przyjmujemy oferty pracy tylko i wyłącznie od pracodawców, jakby od firm, nie od osób prywatnych. Staram się te firmy sprawdzać. Oczywiście no, mam ograniczone możliwości, nie jestem tutaj ani Powiatowym Urzędem Pracy, ani żadną instytucją, która ma dostęp pełen do K R S u. Staram się sprawdzać firmy, z którą do tej pory nie współpracowałam, a wiele firm, z którymi współpracowałam wcześniej, się zgłasza, także mam, mam jakby zapewnienie, wiem, że wypłacają pieniądze, że są firmą rzetelną. Jeżeli chodzi o agencję pracy, to sprawdzam je w Krajowym Rejestrze Agencji Zatrudnienia. Jest to bardzo ważne, ponieważ jest coraz więcej firm na rynku. No i jakby nie patrzeć mimo wszystko, czy to jest osoba młoda, czy, czy osoba gdzieś tam już, która się nie uczy, czy osoba powiedzmy w wieku sześćdziesiąt siedemdziesiąt, bo takie też się zdarzają, no jednak powinna iść do, do pracy do firmy, która, która gdzieś tam jest w, w jakiś sposób zweryfikowana.
Czyli zgłoszenie się do Młodzieżowego Biura Pracy to dobry krok, bo szukanie pracy jest bezpieczne w ten sposób.
Tak, tak. Jest, mam nadzieję, że jest to najlepszy krok. Współpracujemy i z pracodawcami, i z agencjami pracy, dlatego też nie mamy tylko określonej branży tutaj u nas w ofertach. Tych ofert jest bardzo dużo. Tak naprawdę ludzie są zdziwieni, że, że nie tylko powiedzmy gdzieś tam praca w ogrodnictwie albo, albo praca przy zbiorach, ale tych ofert jest coraz więcej, coraz więcej firm.
które nam ufają i coraz więcej zainteresowanych pracą.
Dzisiaj rozmawiamy o pracy sezonowej, ale czy też prace takie na okres albo tylko weekendowe, albo właśnie całoroczne też można u Państwa znaleźć?
Jak najbardziej. Cały rok działamy, e, tych ofert jest bardzo dużo i zgłaszają się do nas osoby, mm, które szukają pracy właśnie dorywczej. Są to osoby i pracujące, i osoby, które gdzieś się uczą dziennie, czy nawet takie, które się uczą zaocznie, szukają pracy od poniedziałku do piątku. Tych ofert jest bardzo dużo i są to mm, oferty pracy e, na umowę zlecenia, na umowę o pracę i pracy stałej, i pracy dorywczej, i pracy dodatkowej, także ofert jest bardzo dużo. Tylko czasami e, zdarza się tak, tak jak jest przełom miesiąca, że akurat w bazie tych ofert jest troszeczkę mniej, ponieważ muszę je wprowadzić, to też nie trwa, nie trwa po prostu e, godzinkę czy dwie, tylko troszeczkę więcej czasu. Mm, Zachęcam do tego, żeby tą bazę odwiedzać gdzieś w okolicach piątego, dziesiątego dnia miesiąca, wtedy jest tego najwięcej. No i pod koniec miesiąca, bo wtedy wszyscy pracodawcy już tak, teraz już potrzebuję od zaraz dziesięć, piętnaście, trzydzieści osób.
Jeżeli przyjdzie już ten moment na podpisanie umowy z pracodawcą, na co należy zwrócić uwagę?
E, Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, czy jest pełna nazwa firmy. E, Trzeba sprawdzić, czy jest numer N I P. E, Dobrze by było, jakby był numer REGON, dane adresowe firmy. To wszystko trzeba wcześniej sprawdzić. Jeżeli umawiamy się na rozmowę z pracodawcą, dobrze by było już wcześniej sprawdzić pewne informacje. Jeżeli nie zgadzają się jakieś dane, które wcześniej sprawdziliśmy, typu N I P albo nazwa firmy, warto dopytać, co się stało, bo okazuje się, że na przykład agencja pracy ma dwie spółki. No warto zawsze sprawdzić, czy ta druga spółka też ma odpowiednie certyfikaty, czyli właśnie numer KRAS nadany. Ważne jest to, żeby była wypisana konkretna stawka i czy jest to stawka za godzinę, za wykonanie usługi, czy jest to stawka miesięczna, to jest bardzo istotne. Czy odpowiednie nasze dane są wpi-, wpisane, tak? To jest, to jest bardzo ważne. No i oczywiście okres zatrudnienia. To wszystko zależy od umowy. Dobrze by było dla takich osób, które gdzieś powiedzmy są w tej grupie wiekowej szesnaście osiemnaście, aby one z rodzicami podpisywały te dokumenty, bo często jest tak, że wystarczy tylko oświadczenie o tym, że dana osoba ma zgodę rodzica. Jednak dobrze by było, gdyby poprosiły o taki dokument albo wysłany mailem, albo, albo podejść do, do danej firmy czy, czy do agencji pracy, żeby sprawdzić te dokumenty, żeby rodzic był przy nas i żebyśmy, często jest tak, że my sami nie wiemy, o co mamy zapytać. Możemy dopytać, zawsze w każdym momencie możemy dopytać przed podpisaniem umowy. Warto sobie napisać na kartce nawet takie zapytania, co jeszcze, czy coś mi przyszło do głowy, a propos pracy, czy umowy, czy wynagrodzenia. Okre-, właśnie w umowie jeszcze powinna być informacja, do kiedy jest wypłacane wynagrodzenie, jak jest rozliczane, czy na podstawie karty czasu pracy, czy niekoniecznie, no ale to przed spotkaniem warto sobie gdzieś zapisać i zawsze o to spytać.
Szukanie pracy, szczególnie dla takiej młodej osoby, to nie lada wyzwanie. Czy są takie dokumenty, które umożliwią młodej osobie znalezienie pracy albo szybsze znalezienie?
E, powiem tak, takie młode osoby przede wszystkim w tej chwili korzystają z Facebooka, jakby, jakby nie patrzeć, gdzieś tylko widzę priv, priv, priv i odpowiedz i mimo że pracodawca podał numer telefonu. Jednak w naszym kraju wymaganym dokumentem jest C V. A mimo wszystko ważne jest, aby zwrócić uwagę, czy na przykład odpowiednia klauzula jest zamieszczona w, w C V C. Często zdarza się, że te młode osoby nie mają Tak mówią, że nie mają co wpisać do C V-ki, że nigdy nie pracowały. Dopiero przy rozmowie okazuje się, że a, gdzieś tam w wakacje zbierały powiedzmy jagody albo wiśnie i się nagle okazuje, że coś tam w życiu robiły, to zawsze warto, warto ująć, dlatego że pracodawca bardzo często zwraca na to uwagę. W wielu przypadkach te dokumenty jakby nie tyle co mówią o nas, ale decydują o tym, czy, czy zostajemy zatrudnieni, kiedy zainteresowania, ktoś pisze na przykład książka, muzyka i film, to pracodawca zbyt dużo to nie mówi, tak? Czy, czy on się interesuje reżyserią, czy oglądaniem filmów, tak? Książka, czy...
Czyli należy pisać szczegółowo.
Tak, dokładnie, bardzo szczegółowo. To jest nasze C V, to jest nasza, nasza charakterystyka, jakby nie patrzeć. Sama mam pewien, pewien zapis w C V C, który gdzieniegdzie pomagał mi tą pracę uzyskać albo po prostu gdzieś tam dawał dodatkowe punkty na rozmowie. Jeżeli mam jakieś indywidualne zainteresowania typu kibicowanie jakiejś drużynie, powiedzmy żużlowej, tak jak w moim wypadku, no to wtedy nie ma problemu, można to wpisać i pracodawca czasami zwraca uwagę właśnie na zainteresowanie, bo to jak dostaję w ciągu godziny na ogłoszenie, powiedzmy, pracownik magazynowy Poznań, powiedzmy, nie wiem, Wilda, tak? Potrafi pracodawca z jednego portalu dostać około stu do stu pięćdziesięciu aplikacji. Jeżeli on przejrzy, powiedzmy, pierwszych dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, a potrzebuje dziesięć osób, no i chciałby takie, powiedzmy, konkretniejsze, jak to pracodawcy mówią, to wtedy nie tylko zwraca uwagę na, na dane tej osoby, czy zdjęcie, bo niekiedy zdjęcie też tutaj dużo, jakby ma duże znaczenie, ale żeby odróżnić tę osobę od siebie, przejedzie tą aplikację, czy rekruter, powiedzmy, tak, spojrzy, aha, zainteresowanie, o, jakieś fajne, dobra, zaproszę, to może być ciekawa, interesująca osoba. No nie mówię, że akurat na magazynie przydaje się jakieś tam zainteresowania, ale, ale trzeba się troszeczkę wyróżnić, wyróżnić na rynku pracy.
Przy pracy w gastronomii na pewno jest ważna karta sanepidowska.
Tak, książeczka sanepidu z aktualnymi badaniami. Ważne jest też to, żeby było zaświadczenie od lekarza medycyny pracy do celów sanitarno-epidemiologicznych. Wielu lekarzy jeszcze tego nie wydaje, chociaż powinni. Zawsze osoby, które do mnie przychodzą, czy młodsze, czy starsze, które chciały pracować w gastronomii, albo chociażby w sklepie, wykładając towar, czy pracując jako kasjer, zawsze je uczulam na to, że wyrabiając książeczkę, aby lekarz też wydał im to zaświadczenie, które pozwoli im, które dopuści ich po prostu do, do pracy. To jest bardzo ważne, bardzo przydatne. Książeczka sanepidu tak naprawdę, jeżeli się jej nie zgubi, wyko-, jakby wykonuje się raz te badania, chyba że się przejdzie odpo-, jakieś zakażenie, ale bardzo przydatna, szczególnie teraz przed wakacjami.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również Państwu. Moim Państwa gościem była Justyna Krynicka, pośrednik pracy, asystent Hours. Więcej informacji na temat szukania pracy sezonowej i nie tylko mogą znaleźć Państwo w Młodzieżowym Biurze Pracy O H P przy ulicy dwudziestego ósmego czerwca przy numerze dwieście jedenaście. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.